Dobry wieczór, Artur Kaczmarski. Później niż zwykle zapraszam na wieczorny dziennik TV4. Będzie wyższa składka na ubezpieczenie zdrowotne. Senat przyjął poselską propozycję. Wampir ze Stefankowic pozostanie w więzieniu. Sąd apelacyjny utrzymał wyrok dożywocia dla przestępcy. Kto jest odpowiedzialny za ogromne zadłużenie stolicy i czy Warszawie grozi bankructwo? Senat uchwalił 8% składkę na zdrowie. Co więcej, SLD i Unia Pracy prawie jednogłośnie poparły dalszy wzrost składki w kolejnych 4 latach. Nie pomogły ostrzeżenia wicepremiera Grzegorza Kołodki, że na całej operacji ucierpią finanse publiczne.
I tak w 2004 roku składka na zdrowie wyniesie już nie 8, ale 8,25% i będzie rosnąć aż do roku 2007, kiedy osiągnie 9%. To oznacza, że co roku Fundusz Zdrowia będzie bogatszy o prawie 900 milionów złotych. O tyle samo chudsze będą jednak nasze portfele. Nie uzyskała poparcia poprawka, by całość składki można było odliczyć od podatku. Tak więc wzrost składki powyżej 7,75% będziemy płacić dodatkowo z własnej kieszeni. I tak zarabiający 2000 zł Polak zapłaci około 100 zł rocznie.
Te pieniądze na leczenie naszych serc, naszych problemów zdrowotnych są po prostu potrzebne.
Nie pomogły apele Ministerstwa Finansów, że konsekwencje zwiększenia składki poniesie budżet państwa. To budżet płaci składkę za bezrobotnych i osoby na zasiłkach. To daje kilkaset milionów złotych. Do tego dochodzą zupełnie nieoszacowane koszty poboru nowej składki. Podzielona na dwie części, wymaga przeprogramowania systemu ZUS. Według senatorów są na to pieniądze.
Koszty związane ze składką 8% są uwzględnione w ustawie budżetowej. Tak uznał Sejm i tak uznał Senat, głosując nad tymi składkami.
Czy rację ma Ministerstwo Finansów czy senatorowie, okaże się w praktyce.
Sąd apelacyjny w Lublinie utrzymał w mocy wyrok dożywocia dla Mariusza Sowińskiego. Mężczyzna zwany wampirem ze Stefankowic ma na sumieniu zabójstwo oraz zgwałcenie 4 kobiet.
Odwołanie od wyroku wydanego w 2000 roku wniosła obrona. Opierając się na opinii seksuologa, który potwierdził występowanie u oskarżonego takich zaburzeń jak zoofilia czy nekrofilia, adwokaci chcieli, by sąd uznał mężczyznę za niewinnego i umieścił go w zakładzie psychiatrycznym. Jednak sąd apelacyjny zdecydował inaczej.
Albowiem biegli psychiatrzy uzgodnili swoje stanowisko z biegłym seksuologiem, a wcześniej były te różnice, które Sąd Najwyższy dopatrzył się, ale te różnice wynikały z tego, że sąd pierwszej instancji niezbyt dokładnie przesłuchał biegłych psychiatrów.
W poprzednim procesie mężczyzna został uznany za winnego zamordowania ze szczególnym okrucieństwem i zgwałcenia 4 kobiet oraz uduszenia kilku krów, czemu towarzyszyły akty zoofilii. Zdaniem biegłych, gdyby mężczyzna został umieszczony w szpitalu, mógłby zagrażać społeczeństwu.
Leczenie oczywiście może dawać pewne ograniczone rezultaty, niemniej jednak ryzyko nawrotów Takich zachowań jest zawsze bardzo wysokie.
Wyrok jest prawomocny.
Kilka szpitali w Bydgoszczy odmówiło przyjęcia nieprzytomnej kobiety z krwiakiem mózgu. Gdy w końcu pacjentka trafiła do szpitala, nie udało się jej uratować. Dziś ujawniono także, że w Częstochowie 2 z 9 szpitali, które odmówiły pomocy mężczyźnie z zawałem, miały specjalistyczne oddziały ratownictwa medycznego.
W Bydgoszczy w jednym szpitalu odmówiono przyjęcia chorej, bo akurat nie miał ostrego dyżuru. W drugim, bo był uszkodzony tomograf komputerowy. Dopiero po 2 godzinach pacjentka z krwiakiem mózgu trafiła na stół operacyjny.
Pacjent ma prawo być przyjęty do szpitala zgodnie ze swoim wyborem, względnie jeżeli jest pacjent, powiedzmy, nieprzytomny i pomoc doraźna pacjenta musi skierować do szpitala, kieruje do tego szpitala, który jest najbliższym.
Tak powinno być, ale nie jest. Pomocy odmawiają także szpitale, w których stworzono całodobowe oddziały ratownicze. 3 dni temu dwie takie częstochowskie placówki nie chciały przyjąć starszego mężczyzny z podejrzeniem zawału serca.
Nie ma na funkcjonowanie tego oddziału podpisanego kontraktu z kasą chorych.
Jest nowoczesny sprzęt, wart 1,5 miliona złotych, są pracownicy, nie ma jednak pieniędzy na funkcjonowanie.
W momencie, kiedy taka odpowiednia ustawa będzie wdrożona, w sensie będzie nas obowiązywać wszystkich, w tym momencie Śląska Kasa Chorych ogłosi normalną procedurę konkursową i zakupi te oddziały.
Dyrektorzy częstochowskich szpitali sami rozwiązali problem. W jednej z placówek sprzęt z oddziału ratownictwa medycznego przeniesiono na inne sale. W drugiej z oddziału ratunkowego zrobiono oddział urazowy.
Związkowcy z Solidarności, którzy od 6 stycznia okupowali siedzibę Śląskiej Kasy Chorych, opuścili budynek. Związkowcy zakończyli okupację po tym, jak minister złożył wniosek do Rady Ministrów o umorzenie pożyczki udzielonej w 2000 roku kasom chorych z budżetu państwa.
Złożenie takiego wniosku przewidywało podpisane w nocy porozumienie ze związkowcami Solidarności.
Naprawdę jesteśmy raczej sojusznikami, bo wszystkim nam zależy na tym, abyśmy system opieki zdrowotnej doprowadzili do takiej sytuacji, że będzie sprawnie i dobrze funkcjonował. Będzie przede wszystkim przyjazny dla ludzi chorych, a z drugiej strony także będzie przyjazny dla pracowników ochrony zdrowia.
Gdy związkowcy otrzymali faks z informacją o tym, że minister Łapiński złożył wniosek do Rady Ministrów o umorzenie pożyczki, zakończyli protest.
Deklaracja i zobowiązanie pana ministra zostało dokonane, w związku z czym strona związkowa dotrzymuje swojego słowa i swojego zapisu. Zaczynamy w tej chwili ewakuację.
Zawarte porozumienie dotyczy umorzenia pożyczek wszystkim kasom chorych.
Kilka godzin temu inspektorzy rozbrojeniowi odnaleźli w Iraku puste głowice rakietowe zaprojektowane do przenoszenia ładunków chemicznych. Do tej pory reżim konsekwentnie twierdził, że nie ma broni masowego rażenia. Amerykanie oficjalnie poprosili dziś NATO o pomoc w zbliżającej się wojnie z Irakiem.
12 pustych głowic odnaleziono w kompleksie bunkrów zbudowanych tuż przed wojną o Kuwejt. Wszystkie są w doskonałym stanie. Inspektorzy zastrzegają, że nie ustalono jeszcze, po co Irak trzymał puste głowice i czy zamierzał ich użyć.
Hear the inspector's report on that before I make any judgment.
Zanim wydam jakiś osąd w sprawie głowic, chciałbym zobaczyć raport inspektorów.
It sounds as though it's interesting news, but I want to hear what the inspector's judgment is of the significance of.
To bardzo interesująca wiadomość, ale muszę usłyszeć, co inspektorzy myślą o ich przeznaczeniu. Zgodnie z rezolucją ONZ Irak już wiele lat temu powinien pozbyć się tego typu arsenałów. Od dawna powtarza również, że nie posiada zakazanej broni. Szef inspektorów ONZ na spotkaniu z przedstawicielami Unii Europejskiej powiedział, że sytuacja w Iraku jest coraz bardziej napięta i niebezpieczna. Dzisiaj Amerykanie poprosili NATO o wsparcie w czasie wojny z Husseinem.
What we're trying to do is to support the diplomacy and the process of working.
To, co próbujemy zrobić, to wspierać zabiegi dyplomatyczne.
The State Department sent out, 3 or 4 or 5 dozen cables asking.
Departament Stanu do wielu krajów wysłał pytanie, czy są zainteresowane współpracą. Siły NATO miałyby chronić państwa współpracujące z Pentagonem przed ewentualnym kontratakiem ze strony Iraku. Sojusz miałby też udostępnić łodzie i samoloty zwiadowcze, a po zakończeniu wojny pomóc w odbudowie Iraku. W Moskwie ruszył proces rodzin ofiar zamachu w Teatrze na Dubrowce. Krewni zmarłych zakładników domagają się od miasta w sumie 50 milionów dolarów za źle przeprowadzaną akcję ratunkową.
Ну вот это кадры, которые были сняты гораздо раньше, которых почти трое суток и уже из так сказать, упакованных в мешки террористов, террористы убиты во время штурма.
Po szturmie, w czasie którego użyto gazu usypiającego, zmarło 130 z 700 zakładników pojmanych przez czeczeńskich terrorystów. Zespoły ratunkowe nie nadążały z przewożeniem poszkodowanych, a w szpitalach brakowało antidotum na truciznę.
Мне сообщают, что удалось.
Potężny pożar wybuchł w fabrycznym magazynie w St. Louis w Missouri. Ogień ogarnął cały budynek jeszcze przed przyjazdem strażaków. Co chwilę dochodziło do eksplozji i spięć elektrycznych. Do końca nie było wiadomo, czy w fabryce nie zostali pracownicy. Stary ceglany budynek mógł się zawalić. Ratownicy ewakuowali mieszkańców ze wszystkich zabudowań w okolicy. Zamknięto też pobliską autostradę. Co najmniej 14 osób zginęło w lawinie błotnej w centralnej Brazylii. Błoto niesione przez wzburzoną wodę przetoczyło się przez centra kilku miast. Rannych jest blisko 70. Trwają poszukiwania mieszkańców porwanych przez lawinę. Ulewne deszcze, które wywołały lawiny, nawiedziły rejon zamieszkały przez ponad 2 miliony ludzi. Większość nadal nie ma wody pitnej i prądu.
Wracamy do kraju. Prezydent Warszawy zapowiada zmiany w budżecie miasta, który był przygotowany jeszcze przez poprzedni zarząd. Zmiany są konieczne, bo w przeciwnym razie miastu grozi kryzys finansowy. Radni SLD nie widzą problemów w finansach, widzą natomiast problemy we współpracy z Lechem Kaczyńskim.
Ograniczenie wydatków inwestycyjnych Warszawy, ograniczenie wydatków administracyjnych oraz scentralizowanie finansów na jednym koncie bankowym. To ma uratować finanse Warszawy.
Jeżeli dotychczasowa dynamika zostałaby zachowana, to miasto być może już w roku 2004 przy czarnym scenariuszu, w 2005 na pewno przekroczy 60% zadłużenia.
To zgodnie z prawem oznacza wprowadzenie zarządu komisarycznego.
Prezydent Kaczyński jest zaskoczony stanem zapaści miasta. Myślę, że nie spodziewał się tego, że taki jest stan miasta stołecznego Warszawy.
Za całą sytuację odpowiedzialna jest SLD i poprzednia władza, twierdzi prezydent Warszawy.
Ja rzeczywiście biorę odpowiedzialność za stan finansów miasta, ale ja uważam, że ten stan finansów miasta jest dobrym stanem.
Radni z SLD uważają, że prezydent robi zamieszanie i szuka usprawiedliwienia dla swojej działalności.
Nie mamy bezpośredniego kontaktu z panem prezydentem Kaczyńskim, nie bywa na sesjach, nie przychodzi na sesje.
Z raportu NIK-u wynika, że w końcu października ubiegłego roku zadłużenie gmin i powiatu warszawskiego oraz miasta Warszawy wyniosło ponad 1 300 000 000 złotych.
W Bobrownikach koło Włocławka dzieci dowożone są do szkoły przyczepami holowanymi przez ciągniki. Gmina przez 4 lata nie doczekała się gimbusa.
Dojeżdżające do szkoły dzieci skazane są na codzienne podróżowanie w 30-letnich, podobnych do więźniarek przyczepach.
To jest ciasno, zimno, tutaj trzeba stać nieraz. No, jak pada deszcz, to są mokre siedzenia na przykład. Nie lubię, no.
Wielokrotnie z powodu awarii ciągników albo mrozu dzieci nie docierały do szkoły.
Zdarza się, że w mroźne dni rodzice nie zawsze posyłają dzieci do szkoły ze względu na mróz panujący na zewnątrz i też w tych przyczepach, prawda, szkolnych.
Kuratorium Oświaty wielokrotnie proszone o pomoc przy zakupie gimbusa przez 4 lata nic nie zrobiło.
Znamy problem gminy Bobrowniki. Wychodząc naprzeciw, delegatura Włocławek wystąpiła o przyznanie gimbusa. Z tego co wiem, komisja przy pani kurator zaopiniowała pozytywnie. Lista została przesłana do naszego ministerstwa. Mamy nadzieję, że na początku tego roku gimbus zostanie gminie Bobrowniki przyznany.
Jest więc szansa, że dzieci w gminie Bobrowniki wjadą do Europy w ogrzewanych gimbusach.
Dziś to wszystko, zapraszam na jutro. Dobranoc.